Mira miała 6 lat, lubiła rysować kotki i zadawać pytania o wszystko, dlaczego chmury są szare, czy drzewa śpią zimą i czy sny mogą się naprawdę wydarzyć. Była żywa, radosna i rozmowna. Dlatego cisza, która zapadła po tamtym weekendzie, była aż niepokojąca. Agata, jej mama, musiała wyjechać służbowo na jeden dzień. Nie miała wyjścia. Poprosiła swoją siostrę, Karolinę, by zaopiekowała się Mirą. Dziewczynka nigdy wcześniej nie nocowała u ciotki, ale wydawała się spokojna. Karolina mieszkała w dużym domu pod lasem, razem z mężem i dwójką nastoletnich dzieci. To tylko jedna noc, powtarzała sobie Agata, żegnając córkę. Kiedy wróciła następnego dnia rano, Mira siedziała na kanapie, tuląc misia, którego zawsze zabierała do łóżka. Nie podniosła wzroku. Nie przywitała się. Nie powiedziała nic. Kochanie? Agata uklękła obok niej. Wszystko w porządku? Mira patrzyła przed siebie. Jej buzia była spokojna, ale dziwnie blada. Oczy nie wyrażały nic. Jakby jej tam nie było. Karolina tylko wzruszyła ramionami. Może się nie wyspała. Dzieci tak czasem mają. Ale cisza trwała. Minęły 2 dni, potem 3. Mira milczała. Agata zapisała ją do psychologa dziecięcego. Po 3 spotkaniach specjalistka poprosiła ją na rozmowę. Powiedziała, że Mira rysowała w czasie sesji. Całe kartki, jedną po drugiej. I że Agata powinna to zobaczyć. Kiedy podała jej te rysunki, Agacie zrobiło się zimno. Bo to, co narysowała jej córka, wyglądało jak dom Karoliny. Ale z czymś jeszcze. Czymś, co w nim było, ale nie należało do tej rodziny. Rysunki były wykonane kredkami dziecięcymi, kolorowymi, ale to, co przedstawiały, miało w sobie coś nienaturalnego. Na pierwszym obrazku był salon. Agata poznała go od razu, kominek z białej cegły, żółty fotel ciotki Karoliny, nawet wzór dywanu się zgadzał. Stały tam 4 postacie. Karolina, jej dwaj synowie Michał i Tobiasz oraz ktoś jeszcze. Czwarta postać była narysowana czarną kredką. Bez twarzy. Zdecydowanie wyższa od pozostałych. Stała tuż za Mirą, która siedziała przy stole. Mała była narysowana drobno, pochylona, a cienie wokół niej jakby się poruszały. Mira nie powiedziała ani słowa podczas rysowania, powiedziała psycholożka. Ale te obrazki powtarzają się. I zawsze jest ta sama postać. Na kolejnych rysunkach było już ciemniej, jakby akcja działa się w nocy. W jednym Mira leżała w łóżku, a postać bez twarzy stała przy drzwiach. W innym była w kuchni, z Karoliną i chłopcami, a czarna sylwetka siedziała z nimi przy stole. Myśli pani, że to wyobraźnia?
Zapytała Agata z nadzieją, choć sama nie była o tym przekonana. Psycholożka długo się wahała, zanim odpowiedziała. Dzieci nie rysują takich rzeczy bez powodu. Coś się wydarzyło. Ale ona nie chce albo nie może o tym mówić. Agata nie spała tej nocy. Wpatrywała się w sufit, z rysunkami rozłożonymi na podłodze obok łóżka. W jednej chwili poczuła coś, czego wcześniej nie chciała nawet rozważać, może Mira nie milczy z powodu ludzi, których zna. Może chodzi o kogoś, kogo nie zna nikt. Następnego dnia próbowała jeszcze raz. Mira, skarbie, proszę, tylko kiwnij głową, czy coś się wydarzyło u cioci? Dziewczynka nie zareagowała. Tylko mocniej ścisnęła swojego misia. Potem wolno podeszła do stołu, wzięła czystą kartkę i czarną kredkę. I zaczęła rysować dalej. Mira rysowała powoli. Jej ręka nie drżała, ale w oczach było coś, czego Agata nigdy wcześniej w niej nie widziała, skupienie graniczące z rezygnacją. Jakby wiedziała, że to, co właśnie pojawi się na kartce, nie da się już cofnąć. Agata siedziała obok, w milczeniu. Czuła narastający niepokój, który ściskał jej gardło coraz mocniej z każdą kolejną linią kredki. Na rysunku znów był dom Karoliny. Tym razem jednak Agata rozpoznała samą siebie, jej sylwetka była narysowana z tyłu, jakby wychodziła drzwiami. Za nią, bardzo blisko, ta sama czarna postać bez twarzy. Większa niż wcześniej. I teraz jej ręka była wyciągnięta w kierunku pleców Agaty. Agata zamarła. Mira, szepnęła. To ja? To rysunek, jak wychodzę od Karoliny? Dziewczynka nie odpowiedziała. Odłożyła kredkę i przytuliła się do misia. Na moment spojrzała matce w oczy. Pierwszy raz od kilku dni. I w tym spojrzeniu było coś, czego Agata nie potrafiła nazwać. Strach? Ostrzeżenie? Nie czekała dłużej. Złapała telefon i zadzwoniła do Karoliny. Karolina, muszę cię zapytać, czy ktoś jeszcze był u was wtedy, gdy Mira nocowała? Nie. Tylko my. Dlaczego? Agata zawahała się. Czy Mira zachowywała się jakoś dziwnie? W nocy wstała, mówiła coś przez sen, ale nie rozumiałam. Stała w korytarzu, jakby patrzyła na coś za mną. Myślałam, że lunatykuje. Dlaczego pytasz? Agata poczuła, że zimno rozchodzi się po jej karku. Nie wiedziała, co powiedzieć. Tego wieczoru zasypiała z trudem. A kiedy wreszcie odpłynęła w sen, coś ją zbudziło. Skrzypnięcie podłogi. Jakby w korytarzu. Wstała, nie zapalając światła, i ostrożnie wyszła z pokoju. Mira spała. W korytarzu nie było nikogo. Już miała wracać, gdy kątem oka zauważyła coś narysowanego na ścianie, tuż przy wejściu do jej sypialni. Kredką. Czarną.
Dziecięcą ręką. Postać. Bez twarzy. I Agata. Postać tuż za nią. Minął jakiś czas. Agata z Mirą zmieniły mieszkanie. Nowy blok, nowi ludzie, hałas ulicy za oknem. Codzienność była zwyczajna, prawie przyjemna. Od razu po wyprowadzce Mira znowu zaczęła mówić cicho, powoli, ale mówiła. Nie wracała do tamtego tematu, nie rysowała czarną kredką. Agata schowała wszystkie rysunki do szuflady, przekonana, że im dalej od tego wszystkiego, tym lepiej. Ale tylko z pozoru. Pewnego dnia Agata odebrała telefon z przedszkola. Mira coś narysowała, powiedziała wychowawczyni. I, może pani do nas przyjechać? Na rysunku była klatka schodowa ich nowego bloku. I czarna postać, narysowana w tym samym stylu co wcześniej. Stała na ostatnim stopniu przed drzwiami do ich mieszkania. Za nią druga. I trzecia. Wszystkie bez twarzy. Mira, zaczęła Agata po powrocie do domu. Czy one coś ci zrobiły? Dziewczynka pokręciła głową. Nie mi. Komu, kochanie? Mira długo milczała. A potem powiedziała coś, czego Agata w ogóle się nie spodziewała. One są z tobą. Agata zamarła. Co masz na myśli? One były w domu cioci, bo chciały się nauczyć, jak wejść do ludzi. I weszły w ciebie. W nocy Agata długo nie mogła spać. Wpatrywała się w sufit, próbując racjonalizować słowa córki. A potem poczuła znajome skrzypnięcie podłogi. Usiadła powoli. Cień przy drzwiach sypialni wydawał się głębszy niż mrok pokoju. Mira? Zapytała. Nie było odpowiedzi. Wstała i poszła do pokoju córki. Łóżko było puste. Znalazła ją w kuchni. Mira stała przy stole, narysowała coś świeżo na kartce. Agata zbliżyła się, spojrzała i nagle zrozumiała. Na rysunku była ona. Agata. Ale nie sama. Wychodziła z niej czarna postać. Z tej narysowanej Agaty. Mira spojrzała na matkę, cicho i spokojnie. Mamo, to nie jesteś już ty.